Paulina wyskoczy zobaczyć, czy tutaj gdzieś nie przykurzymy zaraz tyłem. Witajcie w kolejnym vlogu. Przed nami kolejny wyjazd weekendowy.
<laughs> Dla kogo weekendowy? Dlatego weekendowy. Generalnie weekendowy jest dla Darka, bo Darek tak. po weekendzie wraca.
Ja robię za, za transport, zawożę i przywożę, a Paulina zostaje trochę dłużej.
Tak. A ja zostanę, a ja zostanę jeszcze na ostatni tydzień wakacji z dziećmi. Gdzie?
No, w Bieszcz...
W Bieszczadach.
Tak, a w ogóle...
Pierwszy raz, nie?
No, w Bieszczady jedziemy i pierwszy plan jest taki, zobaczymy, bo przez ten weekend chcemy zaliczyć dwa kempingi. Pojedziemy piątek, sobota, niedziela na jeden i później już w niedzielę przetransportuję Paulinę na inny kemping.
Niedziela. I tam już zostanę na cały tydzień, no bo ja nie przeparkuję przyczepy.
A tak, a ja wrócę do Krakowa wtedy i później znowu na następny weekend przyjadę. A na razie już jest...
I tak zakończymy wakacje.
Tak, teraz jesteśmy już spakowani. Tutaj Paulina wszystko ogarnęła.
Ja, ja spakowałam z dziećmi,
Tak, ja, ja, ja właśnie już przyjechałem w sumie na gotowe i ruszamy. Jest godzina trzynasta, chcemy wyjechać wcześniej dzisiaj z Krakowa, żeby tych korków uniknąć. Mamy przed sobą jakieś, nie wiem, trzy cztery godzinki może jazdy, więc jest tego.
ale chyba warto. Zobaczymy Bieszczady. Ja jestem bardzo podekscytowana tymi Bieszczadami, bo w zasadzie jako mała dziewczynka jeździłam, a nie byliśmy jeszcze w Bieszczadach.
Tak. Pier... Pier...
Przyczepą na pewno nie.
Pierwszy cel to Diabla Góra.
Diabla Góra w Tyrawie Solnej.
Jedziemy. Tak, słyszeliśmy, że jest tam dosyć ciekawy wjazd na ten kemping, więc zobaczymy. Nie ma co czekać, ruszamy.
Ruszamy.
Ruszamy do Bieszczady.
It got me stone cold. You got me stone cold. It got me stone cold.
Jeszcze mały postój przed samym kempingiem, zostało nam dosłownie trzynaście kilometrów. Założyłem teraz GoPro na kamerę, więc trochę będzie teraz z GoPro, trochę tutaj ze środka pokażemy wam, bo podobno jest fajny, fajny przejazd przez most. Tutaj dosyć wąski jest i, i taki dziwny wjazd na kemping, więc zaraz sobie zobaczycie, jak to wygląda.
A ja dodam, że jesteśmy w Sanoku.
No tak, jesteśmy właśnie, praktycznie już wyjeżdżamy z Sanoka.
Tak.
Słuchajcie, pierwszy mostek przed nami, musimy poczekać, bo samochody jadą, więc tutaj nie, nie, nie da się minąć. Musimy poczekać, aż przejadą i sobie przejedziemy na spokojnie. Szeroko tu jest w miarę, tutaj nie ma strachu. Ło! Za nisko jesteśmy. Hakiem chyba.
No bo to jest już kemping.
A tutaj po lewo jest kemp. Kemping. Jest trochę ludzi, widzę.
Ciuch, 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 ciuch.
<laughs> Jak potem.
Jak pociągiem zmieniliśmy środek lokomocji. I tyrawa solna.
Dobra. I tutaj gdzieś chyba po lewo jest wjazd na, na kemping. No i teraz przed nami drugi mostek.
Uh.
O.
Jest dziura.
No tutaj zjazd jest taki sobie. Dobra, pchamy się. A, nie można dołem? <laughs> Chciałem dołem. Dobra, przejeżdżamy. Drugi mostek. Jest szeroko. W miarę. Przejechaliśmy drugi mostek.
No jeszcze nie do końca.
Lina wyskoczy zobaczyć, czy tutaj gdzieś nie przykurzymy zaraz tyłem. Ale spokojnie dało się wjechać.
No, ale nawet ładny ten kemping.
No i jesteśmy na kempingu.
Co jest?
Paulina tutaj poszła załatwić, bo nie wiem, gdzie my tu mamy jechać, czy w prawo, czy w lewo. Dobra, muszę tu przejechać, bo samochód chce za mną wjechać. To ja sobie stanę tutaj, tylko pan tutaj tak stanął kamperem, żeby chyba nie przejechał. Tu jest taka sprawa, że najpierw się zajmuje miejsce, a później się idzie do biura. Zobaczcie, tutaj są takie parcele porobione. Musimy sobie gdzieś stanąć po prostu i...
Czy jeszcze dalej?
Nie wiem.
Dalej.
Tam jest jeszcze jedna następna.
Mamy, ale to jest, i to jest cała taka parcela dla nas?
Tak.
No to fajnie. No to jedź dalej.
Daszek.
Mamy stoliczek.
Tutaj się możemy ustawić. Znaleźliśmy sobie parcelkę tutaj po drugiej stronie niż jechaliśmy. To co wam mówiłem, to teraz jesteśmy po drugiej stronie, bo to jest w miarę równo i fajnie. Jest stolik, a jesteśmy tutaj teoretycznie trzy dni, więc przyda nam się ten stoliczek. Zobaczcie, tu są wszędzie takie porobione domki. Jest ław, dwie ławki i stolik w środku. Bardzo przyjemnie. I zobaczcie, jakie duże parcele są tutaj, ogromne. A tam już jest, widać rzekę tutaj. San. Tam widać i tam widać. Tam będziemy mieć widok.
Teraz ja się pobawię jako operator kamery, a panowie niech trochę i Laura popracują.
Dobra, Oliwier. Idziemy w
Co będziecie teraz robić, chłopaki?
Rozkładać tą markizę, czy...
Świetnie, to rozkładajcie. To teraz ja filmuję.
Dobra.
Darek, fajna rola, co? Mi się podoba ta rola filmowania.
O, super.
A ja będę wyciągać
Musisz na kurs jeszcze operatora.
Laura, co będziesz robić?
Czekaj, bo się tyle...
wyciągać świnę
Aha, świnki.
morskie, jakby szef nie wiedział.
Okej.
Mokre tam jest?
Uj, ale bym wpadła coś.
Nie.
Dobra. Wyjmij tutaj tą nogę.
Proszę bardzo, trzymajcie. A ja tu widzę, że nie odjechaliśmy moverem.
Dobra, to na razie jeszcze mover został. Naciągnij to, Oliwier, tutaj.
Poczekaj.
Nie, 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 nie. Dobra, i naciągnij to. Ale ukurzony ten daszek.
Strasznie dużo much tu lata.
No.
No właśnie też widzę.
Muszę zrobić restart trochę.
Są muchy. Dobra, możesz puścić.
Tak, i zaraz proszę do góry podnosimy.
Teraz do góry, Oliwier.
Chciałam wspomnieć, to jest bardzo fajna trawa.
Tak. O, jaki siłacz. Oliwier, ja tu ci pomogę troszkę.
Eee, tam bez przesady. Bez przesady, aż takie ciężkie to to nie jest.
E.
Dawaj.
Idą teraz krzesełka na drugi ogień.
To ja cię nagram, a ty będziesz pomagać.
Tak, a może ty byś pomagał? Ja lubię nagrywanie.
Nie, ja nagram. Nie, ja, ja wolę nagrać.
<laughs> Ja, ja lubię nagrywać.
Nie, ja bardziej.
Dobra, mama z Oliwierem to resztę zrobi. Laura filmuje, a my rozkładamy.
Mam najlepszą robotę, znaczy najcięższą oczywiście.
No, najcięższe.
Mover nam pika.
Stolik.
Krzesło Oliwier już ci wyciąga. Oliwier już ma wprawę bardzo dobrą w wyciąganiu krzeseł.
Już wyciągnę.
Stolik. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, połóż, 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 połóż.
Patrz na ekran, a nie tu na nas, żeby się nagrywało dobrze.
Dokładnie.
Darek, szafki kuchenne rozkładamy?
Nie.
Nie.
Może włóżmy to do łóżka. Możesz tu podejść?
Dobra, ja już go wezmę.
Dobra, Oliwier go...
Ja.
Uważaj tylko, czy nie wywal tutaj.
Wiem, wiem, wiem.
Oliwier już tutaj śmiga bez ortezy.
O!
No.
Poczekaj.
Dobra, tylko poczekaj, ustawimy go tak, bo ja wiem, jak go mniej więcej ustawić.
Wiem, równo, równo.
Ale nie, nie, za blisko jest. O, dobra, tak jak teraz. W przyczepie trochę nieład artystyczny się zrobił, bo chowaliśmy teraz do krzesełka jakieś pokrowce do środka i widzicie, wszystko przetrwało drogę. Nic się za bardzo nie porozwalało. Łóżko już mamy pościelone, teraz jak w lato, to mówię wam, to cały czas łóżko mamy praktycznie pościelone. Z tego stolika nie korzystamy, bo wszystko na zewnątrz robimy. Na zewnątrz jeszcze trochę zostało bajzlu, walizki zostały. Paulina poszła teraz z Laurą do recepcji się zameldować.
Dobra.
Przyjdą, to to wszystko teraz powrzucamy do przyczepy. Daszek, daszek jak widzicie, mamy i krzesełka już rozłożone.
Dokładnie.
Przyczepa, aha, prąd jeszcze muszę podłączyć. Dobra, jeszcze prąd nam został do podłączenia. I praktycznie by było wszystko.
Jesteśmy ready.
Pasy jeszcze trzeba zrobić.
A tak.
Stwierdziliśmy, że teraz nie będziemy nic rozpakowywać. Zostawiliśmy to, co tam widzieliście w przyczepie. Idziemy do knajpki coś zjeść. Paulina przyszła tutaj z dzieciakami. Paulina zapłaciła coś za nas tutaj. Coś ponad dwieście złotych. Taki dziwny to jest cennik, bo się płaci praktycznie za wszystko, za podłączenie, za jakieś daszki, za podłogi, za zwierzęta ogólnie. I wyszło coś ponad dwieście złotych za dwie noce. A gdzie jest Paulina ta knajpka?
Chyba tam.
No tutaj na górze.
Aha, to trzeba tam na górę wejść.
Idziemy.
Tutaj zobaczcie, to wygląda kemping. Później sobie jutro może dronem tu przelecimy, to zobaczymy, co tu jest z góry, jak to wygląda. A na razie knajpka, jakaś wypożyczalnia rowerów tutaj jest. Na parceli jest też woda, można się do wody podłączyć. Przynajmniej na tej naszej jest w narożniku zrobiona woda. Tutaj też są domki do wynajęcia, można wynająć domki, plac zabaw dla dzieci. Zobaczcie, jaki duży plac zabaw tutaj jest. Zobaczcie, jaka fajna knajpka. Tutaj niestety nie będziemy jeść, bo jest gorąco dzisiaj, więc wyjdziemy na zewnątrz. Cennik wam pokażę.
Nie przesadzaj. Weź stąd kawy.
Możecie sobie zatrzymać i ewentualnie zobaczyć. Tu jest knajpka. A tutaj można sobie na zewnątrz usiąść. Takim widokiem tutaj jest na kemping. A tam wyżej jeszcze dzieciaki poszły, Laura z Oliwierem, na górę zobaczyć tyrolkę. Zamówienie złożone, usiedliśmy sobie przy stoliczku.
Proszę.
Z widokiem na trochę na kemping. E, nie otworzyłem ci piwka?
Czemu mi piwka nie otworzyłeś?
Poczekajcie, czy nie otworzę piwko. Perłę żeśmy wzięli miodową, a ja zwykłego.
Miodową.
Ale jeszcze zanim to otworzę ci piwko, to jeszcze powiem tylko, że tak, co zamówiłeś? Łosoś, ty nie łososia, tylko tego pstrąga.
Pstrąga.
Laura, ty co zamówiłaś?
Nie wiem.
Yy, filet z grilla.
Aha, filet z grilla my z Oliwierem z poschabowym wzięliśmy, z zestawem surowek, zaraz zobaczymy, jak przyjdzie, jak to wygląda.
I ja żurek jeszcze.
Oliwier wziął jeszcze żurek.
A zobaczcie, tutaj jak przychodzicie, to już cały jest tu zastawiony, sztućce są w pudełeczku już gotowe, czekają. Pierwsze danie <laughs> Oliwiera, żurek. Oliwier, wie, że to jest dla wszystkich. <laughs> Jeszcze ci nie mówiliśmy.
Tak, tak pięknie wygląda, że jest dla wszystkich. <laughs> Jakby nie wyglądał dobrze, to byś musiał sam zjeść.
O, bułeczka ładnie. Jeszcze wam nie mówiliśmy, ile za to zapłaciliśmy, bo wzięliśmy tak i jakieś tam piwka sobie wzięliśmy i napoje dla dzieciaków, jakąś tam wodę i Hortexa i zapłaciliśmy za to
Niecałe sto pięćdziesiąt złotych.
no sto, około sto czterdzieści złotych, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt.
Czarek i Paulina. Tak.
Odwiedzili nas tam nasi widzowie, już chyba trzeci tutaj na tym kempingu, więc ktoś nas ogląda jednak, Paulina. Paulina Żurek dokończa.
Mój żurek.
A, a przyszły nasze drugie dania, czyli mój schabowy i Oliwiera schabowy.
Bo przyszło.
A ja podjadłam takie fryteczki.
Laura mi tu frytki wyjada. Pauliny danie, czyli pstrąg, ładnie wygląda, ładnie ogólnie wygląda.
Pstrąg? A mogę coś dodać?
No możesz.
Yy, bo tu w zestawie były tylko frytki. Ja powiedziałam, że nie, ja bym jednak chciała coś bardziej fit. I pan powiedział, że dobrze, dobrze, bo ma jakieś tam ziemniaczki i on mi je najwyżej odsmaży. I dał mi ziemniaczki fit.
Mhm. A Laura ma fileciki kurczaka. O Jezu, nie sięgam taki duży ten stół.
Mogę nagrać.
Dobra, jemy. Zjadamy, bo każdy głodny.
Mhm.
Tak.
Po jedzeniu przyszliśmy jeszcze tutaj nad rzekę spacerkiem. Dzieciaki poszły już do przyczepy, ale zobaczcie, to jest taki nawet ostry ten nurt. Ta woda tak, nie powiem, że stoi, ale dosyć ostro płynie. Paulina będzie wchodzić do wody.
Będę wchodzić, tylko chcę zobaczyć.
Tutaj ten most, przez który przejeżdżaliśmy, widzicie? O, słyszycie ten pomost? Tutaj jak ktoś jest blisko, to słychać ten most trochę. Jutro się przejdziemy tutaj po kempingu, to może wam pokażę, jak tutaj to wygląda. Też nie jest duży kemping, więc nie ma za dużo chodzenia. Tu miejsce na jakieś ognisko jest. Palenisko można zrobić? No, można sobie ognisko tutaj zrobić. Ruszt jest, zobaczcie, ile tu jest ławek. To jest miejsce do posiedzenia. To by było fajne na jakieś miejsce na jakiś zlot.
No, bo bardzo duża jest ta wiata, nie?
Miejsca Miejsca w ciul, nawet tutaj są jakieś, widzę te rolety? Nie, nie są rolety, myślałem, że nas puszczam. Ale tutaj jesteśmy teraz, stoimy przy tyrolce. Ludzie tu zjeżdżają, już wieczór jest, nie wiem, czy będziecie widzieć to. Ale tam się zjeżdża z samej góry i tutaj tyrolka kończy swój bieg na drzewie.
Nie, bardziej się w tym.
Rytuał wieczorny na kempingu.
<laughs> Covidowy?
<laughs> Komarowy, bo tutaj komary są.
O fu! O, jak to śmierdzi. O Jezus.
Dobrze, zapalimy jakąś spiralkę na komary czy coś. Można usiąść chwilę i jeszcze posiedzieć.
Właśnie gramy w kości wszyscy razem.
Kto?
Jedynki.
Ałaj, komar mnie gryzie. Mieliśmy już nie kręcić, ale jeszcze Wieczorne rozgrywki do, w kości.
O.
Tak.
Kiedyś na wyjazdach dużo graliśmy w kości, teraz trochę rytuał się zaprzestał, a próbujemy do niego wrócić.
O.
Jedna partyjka wieczorami w kości.
Tak.
It got me stone cold. You got me stone cold.